Plany nasze są takie, że chcielibyśmy zaprosić wszystkich naszych pacjentów i właściwie wszystkich lekarzy do współpracy, ponieważ bardzo chcielibyśmy, aby wszystkie dzieci z tego powiatu, które mają problemy, zwłaszcza gastroenterologiczne, do nas trafiły, żebyśmy mogli je podiagnozować. Możemy wykonywać badania i takich diagnostyki przewlekłych bólów brzucha oraz niedoborów masy ciała i wzrostu, e, jakichś małych dzieci z alergiami pokarmowymi. Od niedawna mamy zakupiony sprzęt do testu, wykonywania testu laktozowego albo fruktozowego w przypadku nietolerancji laktozy i fruktozy. Zapraszamy zwłaszcza małe dzieci, niemowlaki, u których wszyscy lekarze czy rodzice podejrzewają alergie pokarmowe, czy to ze strony skóry, czy przewodu pokarmowego, z takimi objawami jak jakieś biegunki, zaparcia, ulewania, wymioty. Także to jest jedna grupa naszych pacjentów, małych, małe dzieci, niemowlaki. Natomiast u dzieci starszych, które już piją mleko i potrafią współpracować, aby wykonać im różne badania, zapraszamy do wykonania testu laktozowego i fruktozowego. To badanie jest bardzo proste. Dzieci muszą być na czczo, wypijają cukier rozpuszczony i potem wykonują dmuchnięcia do aparatu. Badanie nie jest inwazyjne, nie jest bolesne, natomiast no, muszą chcieć z nami współpracować, także te dzieci muszą być już troszkę starsze niż niemowlaki. Do nas nie ma kolejek, nie czeka się trzy miesiące na termin przyjęcia, także dzieci są przyjmowane praktycznie z dnia na dzień. Wystarczy do nas zadzwonić, umówić termin przyjęcia i wówczas my taką, takie dziecko z rodzicem oczywiście zapraszamy do diagnostyki. Rodzice nawet z uwagi na kowida nie mają ograniczonego dostępu do dzieci, zawsze mogą być z dzieckiem na oddziale i jedynie tylko prosimy o nieodwiedzanie innych osób niż już bezpośrednio jeden z rodziców, aby ograniczyć jednak rozprzestrzenianie się infekcji. Zawsze w przypadku takim, kiedy my nie będziemy potrafili zrobić szerszej diagnostyki, zawsze możemy takie dziecko skierować do kliniki gastroenterologicznej, ale to jest ostateczność, prawda? Większość badań podstawowych i trochę rozszerzonych mamy możliwość wykonania u nas w oddziale.